Hej kochani, w dzisiejszym filmiku przygotowałam dla Was kolejny haul zakupowy. Tym razem będą to zakupy takie jesienno-zimowe, ale nie będą szare, tylko będą kolorowe. Bo stwierdziłam, że mam dużo takich ciemnych ubrań i pomyślałam, że może trzeba trochę ożywić naszą garderobę, więc zacznę szybko, pokażę Wam trochę rzeczy. Część rzeczy udało mi się upolować bardzo przypadkowo, a część rzeczy szukałam, ale nie znalazłam czegoś tam i kupiłam coś innego, także zacznę. Pierwszy sklep to będzie Top Secret. Nigdy nie wchodzę w sumie do niego, ale tak weszłam, bo szukałam czarnych spodni, których i tak jeszcze nie kupiłam, a kupiłam dużo innych rzeczy. I upolowałam sobie taką bluzę. Nie wiem, tutaj kolory, może one są trochę przekłamane, bo ona jest bardzo jaskrawo różowa. I ona, to jest duży w ogóle rozmiar, tu może dziwnie to wygląda, ale na mnie prezentuje się fajnie. I to jest rozmiar 42. Ale myślę, że mierzyłam też 40, ale źle się układała i myślę, że taka oversize'owa bluza do takiego bardziej, na przykład do leginsów, jak jest luźna góra, a obcisły taki dół, no to wtedy fajnie wygląda. I ona też była przeceniona. Kosztowała 39 zł, a normalnie kosztowała albo 89, albo 79. Czyli tak bądź co bądź jest o połowę przeceniona, także bardzo fajna okazja i prezentuje się właśnie tak, co z tyłu jest taka. Długi rękaw można sobie trochę podwinąć i jestem bardzo z niej zadowolona, już ją miałam na sobie. Kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, jest ta bluzka z River Island. Taka zwykła, czarno-limonkowo-szary taki t-shirt, takie właśnie pasy. I myślę, że jakiegoś sweterka fajnie też ożywi. I kosztowała, powiem Wam, kosztowała 49 zł, także jak na taki t-shirt zwykły to ok. I kolejna bluzka, jeśli śledzicie mnie na moim Facebooku, to tam było zdjęcie razem z Jasiem chyba, tak? Miałam tą bluzkę na sobie. Jest to bluzka, którą dostałam od Stuff by Math. Jest czarna, z dłuższym tyłem. I ma tutaj taką właśnie neonową, fajną strzałeczkę, tak jak widzicie, kolejny neonowy kolor. I bardzo fajnie się moim zdaniem nadaje do leginsów. Tutaj ma takie rękawki, nie są 3/4, tak są przed łokieć. Fajny ma tutaj dekolt, fajna aplikacja, także bardzo fajnie się komponuje i uwielbiam ją nosić do leginsów, bo właśnie dzięki temu dłuższemu tyłowi. I jeśli chodzi o neony, to Wam pokażę jeszcze jedną śmieszną rzecz. Kupiłam sobie rękawiczki w H&M-ie. Takie zwykłe dwie pary i one są właśnie w kolorze limonkowym i w kolorze takim różowym.
Żarówiastym, jak że tak powiem. Kolejna rzecz to jest spódniczka, zwykła spódniczka. Też na przecenie ją kupiłam. Coś tutaj. I ona jest czarna, taka krótka i ma tutaj skórzaną wstawkę i kosztowała ona 39 zł, też na przecenie, a zapomniałam opowiedzieć o rękawiczkach. Rękawiczki kosztowały 20 zł, to było w dwupaku. Kolejna rzecz to są spodnie. Spodnie są pomarańczowe. Tak, pomarańczowe z Terranowy. Nie wchodzę nigdy do tego sklepu, ale w poszukiwaniu właśnie czarnych spodni chodziłam wszędzie. I tak jakoś mi się spodobały zwykłe pomarańczowe rurki z taką normalną nogawką prostą, fajnie wyglądają też zawijane i do tego kupiłam sobie jeszcze pasek i myślę, że fajnie będzie razem wyglądało właśnie razem z paskiem. Spodnie kosztowały 79 zł, a pasek 29 zł. Z tym, że był jeszcze na to rabat 20%, także zapłaciłam za to taniej. I będą one się fajnie prezentowały z jedną rzeczą, którą Wam zaraz pokażę. I kolejne spodnie znowu w kolorze, które kupiłam, są to spodnie żółte. Też za 79 zł. Troszeczkę wyższe, z wyższym trochę stanem, troszkę dłuższe. I są one z Top Secret. Tak się prezentują. Wszystkie rureczki takie długie. I tak, co mówiłam właśnie, teraz może tak, przejdę do zakupów z second handów, bo tak sobie ostatnio chodzę, bo myślę, że jak patrzę na sweterki w sieciówkach, są fajne, ale jeśli chodzi o jakość, to wiadomo, że nie wytrzymają długo. Także pomyślałam, że będę zaglądać teraz do second handów i naprawdę dużo fajnych rzeczy można znaleźć. A więc pierwszy sweterek. Ten sweterek moim zdaniem idealnie będzie się komponował z tymi spodniami. I akurat się tak włożę troszeczkę z przodu do spodni, tak żeby było wypuszczone. I ten sweterek jest bardzo duży, też będzie taki oversize'owy. Jest taki mocny kolor czerwony, dosyć intensywny. I tu ma gruby splot, gruby warkocz, tu ma takie fajne kuleczki na rękawach z boku tak samo. Jest właśnie taki nawet tak za pupę, także też taki cieplutki, fajny. Nie jest on jakiś super składu, bo chyba, jeśli się nie mylę, to jest z akrylu 100%, ale zapłaciłam za niego chyba 8,50, także tak, 100% akryl, 8,50, także za taką cenę warto było brać. I rozmiar to jest 20, czyli 48 na polskie, to będzie XXL chyba, albo jeszcze jedno X, ale fajnie się prezentuje, można podwinąć rękawki, także spoko. I 8,50 kosztował. Kolejny sweterek, też z second handu. Tutaj trochę się źle on układa na tym wieszaku, ale mianowicie jest właśnie taki szaro-czarny w paski, jest 100% wełniany, zapłaciłam za niego 3 zł, także bardzo fajna cena. I on jest z przodu taki właśnie, ma takie dłuższe, jeszcze muszę go odpylić, bo on dopiero jest po praniu. Tutaj właśnie ma taki dłuższy materiał, a z tyłu jest krótszy.
I ma bardzo długie rękawki, cieplutki. I to jest z firmy Gerard Darel, nie wiem jak to się czyta, <laughs> jeśli coś źle powiedziałam, to możecie mnie poprawić. I kolejna rzecz z second handu, ta kurtka. Jest taka zwykła czarna kurtka ramoneska, ona tutaj mi się w praniu odgięła, ale właśnie trzeba jakoś przygniotę te klapy, żeby mi się ładnie później układała. I ona kosztowała 26 albo 28 zł, także to nie jest mało, ale szukałam takiej prostej kurtki właśnie, takiej dopasowanej, z małą ilością jakby zdobień, ponieważ chcę sobie doczepić do niej ćwieki, bo widziałam w sklepach, dużo w sklepach właśnie są kurtki z ćwiekami, ale są tak drogie, także pomyślałam, że może warto zrobić coś swojego, więc będę próbować, więc 26 zł czy tam 28, to jak na taką kurtkę to jest mało, bo wiem, że skórzane kurtki, które nie są skórzane w sieciówkach, są drogie, bo mają dużo ćwieków, także zrobię coś swojego, mam nadzieję, że za mniejsze pieniądze mi się uda coś zrobić. I kolejna rzecz, to już ostatnia, też z second handu. Jest to taki sweterek z Levisa, też kosztował chyba 8,50 i on, zaraz wam powiem jaki ma skład, bo jak się nie mylę, to też ma trochę 57 cotton, 24 akryl i 13 polamid i 6 alpaka. Tak, czyli będzie taki dosyć przyjemny. Jest on długi, tu fajnie się tak układa na kołnierzu. Ma kieszonki, tutaj jedna, a tutaj dwie, nie wiem czy to widać. I też taki jest zapupy, także taki fajny kardigan. I to by było chyba na tyle, także to takie moje szybkie zakupy w second handach. Tak jak miałam czas po lekcjach, to sobie czasem chodziłam właśnie, coś ciekawego czasem się uda znaleźć. A zakupy w sieciówkach różnych to postawiłam tym razem na kolory, żeby było kolorowo, żeby trochę ożywić to wszystko. I co, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na mojego Facebooka, standardowo na mojego bloga. Jeśli Wam się podobało, to klikajcie łapki w górę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!